Cześć, witam serdecznie w 176. odcinku mojej serii z płytami zagranicznymi z mojej kolekcji. Moi drodzy, ktoś napisał w komentarzu, że grupa Roxy Music jest nieznana. No cóż, polecam zapoznać się z tą grupą. Na pewno nazwisko Briana Ferry'ego nie jest nikomu obce, a płyta Avalon, jak napisała Ania Owczarek, którą serdecznie pozdrawiam, jest przepiękną płytą rzeczywiście. Z tym się zgadzam. Natomiast jeżeli chodzi o kapele zapomniane, to zdecydowanie teraz właśnie na moim kanale będzie taki zespół. Chociaż płyt ich jest wszędzie pełno, to są prawie że niesprzedawalne. I tu możemy mówić o zespole totalnie zapomnianym. Bohaterem 176 odcinka jest zespół Saga. Debiutancki album Sagi, zatytułowany po prostu Saga, ukazał się w roku 1978. Wszystkie płyty wydała firma Polydor, a zatem była to ich wytwórnia macierzysta. Tutaj mamy debiutancki album Sagi i tutaj mamy w sumie już pierwsze kawałki, które mi się bardzo podobają. Otwierający płytę How Long czy Humble Stains. Na drugiej stronie The Perfectionist chociażby. To jest typowo takie rockowe granie. Ja lubię takie rzeczy. Aczkolwiek mówię, polecam wam tą kapelę, bo naprawdę płyt jest wszędzie pełno, a ja jestem bardzo zadowolony, bo w tym odcinku mogę pokazać wam prawie komplet. Brakuje mi chyba tylko ostatniej płyty z 89 roku. Numer katalogowy 24 17 328. Tu mamy przód tej okładki debiutanckiej płyty i tył. Mamy oryginalną kopertę z tekstami. Pamiętam doskonale, kiedy jeszcze nie tak dawno miałem po kilka egzemplarzy, na przykład drugiej płyty, którą za chwilę Wam pokażę. No i mamy tutaj klasycznego Polydora, rok 1978. Tej płyty to miałem chyba 3 albo 4 sztuki. Zaraz Wam pokażę drugi album właśnie grupy Saga, bo o nim mowa, Images at Twilight. Na tej płycie Grupa rozwinęła nieco swój styl i tak jak mówię, tego miałem około 4-5 sztuk i naprawdę w Polsce tą kapelę nie wiedzieć czemu bardzo, bardzo ciężko po prostu sprzedać. Tutaj takie kawałki jak It's Time, część trzecia, czyli tutaj jest zdecydowanie kontynuacja płyty debiutanckiej, utwór Slow Motion również, czy Take It or Leave It. 2391 437 Polydor, rocznik 1979. To drugi album sagi. Tutaj goły papier, więc tylko mogę pokazać label. Tak wyglądał label Polydoru pod koniec lat 70. To jest rok 79. Trzeci album sagi, Silent Night. To już płyta, powiedziałbym, bardzo dobra. Bardzo dobra, dlatego że jest bardzo spójna. I tutaj też miałem chyba, z tego co pamiętam, 3 egzemplarze tej płyty. Na szczęście wszystko poszło. Tutaj mamy takie kawałki jak Don't Be Late czy What's Gonna Be. Moi drodzy, każda płyta to jest jakaś część utworu. Czyli widać, że od debiutu założyli sobie na następnych płytach jak gdyby kontynuację danych utworów. Podobnie zresztą w późniejszym czasie zrobiła chociażby Metallica z utworem, powiedzmy, The Unforgiven, kiedy na czarnym albumie pojawiła się słynna część pierwsza, na Reload pojawiła się dwójka, natomiast na, o ile dobrze pamiętam, Death Magnetic była trzecia część. To podobnie poszła saga. 23, 74, 166, klasycznie oczywiście Polydor, tutaj rok 1980 i oryginalna wkładka z tekstami. Włożę płytę, to jeszcze raz pokażę Wam okładkę. Niektóre te płyty są kompletne, inne nie. Tak jak widzicie Silent, znaczy Images at Twilight, nie Silent Night, bo Silent Night właśnie omówiłem. Images at Twilight na przykład tej wkładki nie posiada, z któregoś egzemplarza musiałem nie wyciągnąć. Szkoda. Czwarty album sagi to Worlds Apart. Grupa Worlds Apart, która działała w latach 90., musiała się inspirować chyba tytułem tej płyty, dlatego że właśnie taką nazwę zespołu przyjęła. Tutaj mamy już super sprawę, bo mamy Okładkę wewnętrzną, kopertę wewnętrzną z prawdziwego zdarzenia. Tutaj mamy teksty, a tutaj mamy masę zdjęć zespołu, które wyglądają bardzo efektownie. Rok 1981, jest to czwarty album Sagi, 23 74 179, klasycznie Polydor. No i <clears throat> można zobaczyć, czy płyta Worlds Apart była rozwinięciem Silent Night, czyli poprzedniej. Zaraz zobaczymy. Z okładki wiele się nie dowiemy, natomiast tutaj takie utwory jak On the Loose czy Wind Him Up. Tutaj żadnej, a jest No Stranger, część ósma, czyli oni de facto mieli po prostu co płytę to rozwinięcie jakiegoś utworu z poprzedniczki, czyli tradycji stało się zadość. W roku 1982 Saga wypuszcza pierwszy album koncertowy In Transit i powiem wam szczerze, jak nie przepadam za płytami koncertowymi, to ten koncert jest naprawdę bardzo dobry. Wystarczyłoby mieć na przykład płytę debiutancką i tą płytę koncertową, aby porównać sobie, jak brzmiała Saga live, a jak brzmiała w studiu. Tutaj, moi drodzy, oczywiście nawet mamy utwór How Long z pierwszej płyty, czyli z Sagi. I co jest ciekawe, że te utwory nie są aż tak wydłużone. Powiedziałbym nawet, że są krótsze, czyli to nie ma w przypadku Sagi jakichś po prostu takich muzycznych epopei, że utwór trwa kilkanaście minut, a szkoda, bo powinni moim zdaniem rozbudować troszeczkę te utwory w wersji koncertowej. Tutaj mamy oryginalną kopertę wewnętrzną. No i mamy klasycznego Polydora, 82 rok, 23 74 200. 82 rok jest to, tak jak mówię, pierwszy album koncertowy grupy Saga. Kolejny album, to licząc z tą koncertówką, szósta chyba już płyta. Dokładnie. Płyta Heads of Tails. Też jej miałem kilka sztuk. Na szczęście została mi tylko jedna, która zostaje ze mną. 20, 815 410 kreska 1. Polydor zmienił troszeczkę numerację, czyli prawdopodobnie tutaj będziemy mieli już inny label. Z jednej strony koperty wewnętrznej teksty, z drugiej bardzo efektowne zdjęcie zespołu. Zajrzyjmy do środka. No niby kolor labela został ten sam i spróbujemy tutaj znaleźć jakieś fajne kawałki. Na pewno ciekawą piosenką jest The Flyer, który otwiera tę płytę. I później mamy Catwalk.
Tutaj ciekawostka, dlatego że udzielał się w powstaniu tego drugiego utworu Catwalk człowiek o nazwisku Gilmour. No nie mylić oczywiście z Davidem Gilmourem, bo wątpię, żeby David Gilmour, mając taką, a nie inną pozycję legendy gitary, poszedł w tak, no powiedzmy sobie szczerze, zespół średniej klasy, chociaż oczywiście no, gra z różnymi muzykami do tej pory. Heads or Tails. Kolejny album <clears throat> to płyta Behavior. Zresztą identycznie zatytułowany album wydała grupa Pet Shop Boys w roku 1990, o ile dobrze pamiętam. Także nie mylić tych dwóch tytułów. Tutaj jest Listen to Your Heart, można by powiedzieć, że tytuł zaczerpnięty od grupy Roxette, Take a Chance czy What Do I Know. No i moi drodzy, tak wygląda okładka albumu Behavior. To był rok, o ile dobrze pamiętam, 85. Natomiast tu mamy komplet, bo mamy tutaj teksty, a tutaj mamy takie zdjęcie jakiejś kobiety po prostu w szpilkach, powiedzmy, tak. 825 840-1. Album został wydany w roku 1985. Moi drodzy, następna rzecz. Następna rzecz to już ostatni album sagi, który posiadam w swojej kolekcji, ale idziemy cały czas katalogowo, studyjnie, tak jak te płyty wychodziły. Ta płyta trafiła do mnie stosunkowo niedawno. Bardzo proszę. Album wydany w roku 1987, numer katalogowy 208 602. Tak ona wygląda, a zatytułowano ją Wildest Dreams. I po tej płycie była jeszcze jedna, a później już lata 90. Więc tak jak mówię, udało mi się zebrać bez jakiegoś większego problemu, bo tak jak mówię, te pierwsze płyty sagi są po prostu wszędzie. Ale fajnie mieć, jeżeli się lubi ten zespół, ewentualnie jeżeli chce się odkryć coś nowego. Proszę bardzo, mamy kawałek fajnego grania. Natomiast, moi drodzy, w kolejnym odcinku będę mówił o jednej z tak zwanych seks bomb lat 80. Zapraszam.